Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. No i słuchajcie, dzisiaj zakończył się nam pierwszy sezon Powerplaya. E, zaraz sobie przejdziemy. Aktualnie nie będziemy grać na odcinkach tego Powerplaya, bo jestem w trakcie szukania teamu, bo może spróbuję zagrać e, z jakimś teamem e, przez ten sezon, ale zobaczymy, więc dzisiaj nie gram, więc dzisiaj sobie pogram solo, ale zobaczcie, jaką postacią sobie zagram solo. Okej, dobra, więc w tym momencie odbieram trzy tysiące star pointsów. Tak jest, no siedemdziesiąt cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dwa, tak to aktualnie wygląda, tyle mam. E, teraz zro-, zrobię wam szybki opening, e, boxa, ok, odbieram sobie tokeny i sprawdzimy sobie na rankingi tutaj. Mm, aha, czyli mapki są chyba wciąż te same, myślałem, że mapki się pozmieniają. E, okej, jak wyglądał zeszły sezon? tysiąc trzysta pięćdziesiąt jeden, jakiś kurczę... Nie wiem, kto to jest, jakiś Chińczyk, Koreańczyk, a w Polsce kto zajął? Phoenix tysiąc dwieście, Oliwier drugie, mm, Fraginio miejsce numer trzy, później mamy YouTube Fame, Hardcore, M L T G, Polo, I am Noob, Jacek i Rama. Tak wygląda top dziesięć, a ja skończyłem na trzydziestym dziewiątym miejscu. Okej, dobra, e, pogram sobie solo, bo powiem wam szczerze, że jest taka sprawa, iż e, wczoraj mi przypadła do gustu ta mapa na solo, więc dzisiaj sobie zagramy solo. Wy w komentarzach napiszcie, ile wy otrzymaliście tych star pointsów, jestem mega ciekaw. I jak wam idzie, jak rozpoczęliście właśnie pierwszy dzień, mm, drugiego, e, sezonu na Power Play, a ja w tym czasie idę sobie zagrać. No nie będę grać, słuchajcie, aktualnie dzisiaj Power Playa na odcinku, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, muszę sobie znaleźć, może sobie poszukam odpowiedni team, zobaczymy. Aktualnie cztery na dziesięć, więc po prostu będą cięcia, bo mam osiemset pucharków i będzie szukać bardzo długo. Okej, słuchajcie, już jesteśmy, mm, już jesteśmy w grze. Powiem wam, że Darryl teraz po buffie, no to gra się tą, e, tą postacią się gra naprawdę bardzo świetnie. Tam nie idę, bo tam ktoś mi się schował w tych krzakach. Także tak to właśnie wygląda. To jest du-, dużo, mm, ogólnie tutaj jest dużo szelek, e, więc możemy coś kurde ugrać, słuchajcie. Mm, nie ma tu żadnych snajperów, czy tam P P P P P. Okej, dobra, widzę, że już mnie chcą wziąć, zamknąć tutaj. Widzę Franka. To będzie sielanka. Dobra, Franek. E, czy ja jestem w stanie zabić tego Franka? Powiem wam, że chyba tak. Zaraz to sprawdzimy. Kurde, uciekł mi, no żeż... No żeż ty, kurde, niesamowity gościu, no. Dobra, wezmę sobie to, podniosę. Tego Power Cube'a. Okej, cofam od razu. Niech tam te szelki się biją. E, może dzisiaj spróbuję zrobić tysiąc na tej mapie, właśnie Darrylem, ale nie obiecuję. E, zobaczymy. Dobra, bo tu jest taki... Tu jest takie ogólnie takie do-, dobre miejsce do kampienia. Ja, ja tu nie będę biegać za tymi szelkami, Bo jednak są one mocniejsze, w razie czego mam ulta, którym, e, którym będę w stanie uciec. Powiem wam tak, że wczoraj wbiłem szybko to osiemset pucharków tutaj z siedemset pięćdziesiąt. Oczywiście z siedemset pięćdziesiąt, y, z siedemset do siedemset pięćdziesiąt graliśmy Brawlballa z bandowiczami. Okej, dobra, na spokojnie, słuchajcie, może się uda. Widziałem, że Oliwier wbił tysiąc, także no, ekstra. A w tym momencie szukam. Szukam, szukam. Znaczy no, stoję, stoję w miejscu, bo widziałem, że coś O B S mi pokazał. Okej, na spokojnie z tym Frankiem. O, dobra, zabiłem Pam. Wyskoczyła z tych krzaków. Także jest naprawdę dobrze. Tutaj się szelki biją między sobą. Dobra, niech one się biją między sobą. Ja może jeszcze się steamuję. E, najbardziej tutaj irytuje Crow na tej mapce. Też wam powiem szczerze. Dobra, porobił. Zobaczcie sobie, ile teraz się w tym momencie dzieje. Okej. Tak jest. Dobra. Bije, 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 bije. No i co? Dobra, pierwsze miejsce, słuchajcie. Takim oto sposobem zrobiliśmy pierwsze miejsce. Na spokojnie steamowaliśmy się z tym, bo aż sobie zobaczę, kto tak się ładnie teamuje. Jakie tutaj są pucharki. Teraz wam pokażę ogólnie. Mm, teraz mam, wam mogę pokazać, jak to wygląda. O Jezu, tutaj ten, on wbijał na tysiąc. Dużo osób ma ponad dziewięćset, no to nieźle. E, tak wyglądała wczoraj moja gra. Tak jest. E, wcześniej graliśmy jeszcze, słuchajcie, z Kaspisem i z Overloadem i powiem wam, że losowanie <laughs> jakie było, dw-, trzy razy chyba na, na Alberta trafiliśmy, więc po prostu teraz dość dużo osób z Europy, e, puszuje w tym sezonie i ciężko jest podbić jakiekolwiek postacie na wysokie pucharki. Naprawdę uwierzcie mi, że wczoraj to normalnie pięć, pięć lub sześć razy pod rząd dało nam naprawdę koksów. Dało nam naprawdę koksów. Okej, robimy cięcie. Okej, już jesteśmy, słuchajcie, po raz kolejny w grze. No długo losuję, e, nie powiem. Mamy ponad osiemset pucharów, a jak zauważyliście, losuję gości, którzy, ma, którzy mają po ponad dziewięćset już, mm, czasem nawet tysiąc. Tam, no, znaczy no, zapewne ktoś się nam tutaj trafi mm, z taką liczbą pucharów. Jest ogólnie wcześnie rano, więc po prostu powtarzają się, więc zapewne będą się nam powtarzać te osoby. Widzę, tam Rosa jest, ok, nie wiem, czy ten ból tutaj został. Dobra, e, ja cofam na swoją pozycję, mam w tym momencie ulta, mm, więc na spokojnie będę mógł podjeżdżać, tak jest. E, widzę, że tutaj jest ogólnie problem, bo jest Rosa, jest ból, jestem, mogę być zaraz w potrzasku dość dużym, a więc po prostu stąd uciekam sobie na spokojnie. Czy coś tutaj w tych krzakach? Mogę się steamować? Dobra, super, steamowaliśmy się z Pamką, ok.
Także dobrze. No słuchajcie, wymaga, gra wymaga teamowania się. No, no niestety. Jeśli chcesz coś tam osiągnąć, no to musi się teamować, nie? Musi się teamować, kurde, no. Dobra, biją się tam między sobą. Okej. Dobra, ja może się z tym bólem tutaj troszkę, albo bijemy tego bóla, nie wiem. O, także właśnie. Dobra, uciekłem mu. Jest spoko. Tak jest, może się steamuję. Okej. Steamowaliśmy się z tą bestią. E, tam jest ten Colt. Aktualnie siódme miejsce. Okej. Na spokojnie, słuchajcie, będę grać. Dobra, team, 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 tak jest. Może się pokuszę o tego bóla tutaj dzisiaj. Zobaczymy. Trzeba uważać, tam jest Rosa. Boję się, żeby mnie czasem, słuchajcie, nie zabił ten gościu. Na razie z Pamką jest spokój. Dobra. Okej. Dobra, chyba dednę. Ajajaj, mogłem odczekać. Może bym popracował troszkę movementem. A tak to mamy, słuchajcie. Drugi meczyk, no drugie miejsce. Także jeszcze raz ja sobie wyjdę z menu, sobie sprawdzę jeszcze raz, słuchajcie, bo lubię sprawdzać, jakich nam daje typów. No i teraz nam dało, słuchajcie, troszkę łatwiej. Nie dało już tych dziewięćsetek. Okej, let's go. Lecimy dalej. I chyba, chyba nam od razu meczyk znajdzie. Tak jest, od razu nam meczyk znalazło, także jest dobrze. Liczy się dobry, słuchajcie, dobra pozycja do, żeby Power Cube zebrać. Dużo szelek jest. I to jest, słuchajcie, to jest chyba ten moment, że gdzie tu można sobie spokojnie przypuszować. Jak wbiję Daryla na, przepraszam, na, na tysiąc, no to na pewno to zobaczycie. Okej, coś tam było w krzakach. Coś tutaj jest w krzakach. Nie wiem, dlaczego ten Leon nawet nie podnosi. Dobra. Cofam sobie stąd. Będę, słuchajcie, tak troszkę grać, wiecie, bezpiecznie. On sobie załadował ulta, więc ja muszę się wyregenerować. W tym momencie nie mam żadnego... Dobra, może się z nim steamuję, co? Bo nie chce mi się biegać za nim. Okej, on chyba uciekł. Na spokojnie. A, muszę trzymać ammo, żeby się nie przejechać. Słuchajcie, no troszkę trzeba też przykampić w tych grach. A, bo jednak Darylem to nie ma co podjeżdżać aż tak mocno. Dobra.
Tutaj się schował. Wiedziałem, że... Oj, właśnie, w tym momencie go wypchałem. Mogę się steamować z nim. No dobra, jest git. Dobra. No tak to, słuchajcie, wygląda. <laughs> Haha, jeszcze Mortis wyskoczył z krzaków. Okej. No problem, bro. Mm, aktualnie ósme miejsce. Mam ulta, mam ulta, więc w razie W będę sobie mógł kogoś spokojnie podjechać. Także no. Dobra, to jest dla Szelki. Okej, let's go. Dobra, jesteśmy steamowani z Szelką. Tylko że boję się, że ona mnie zdradzi, słuchajcie, w pewnym momencie. Tutaj się ustawię. Ojejku, jejku, jejku, jejku. No nie mam, słuchajcie, już co zrobić. Nie mam już co zrobić, naprawdę, nie mam już co. No niestety, ale wczoraj miałem podobną sytuację, że tak samo mnie te kroły mm, wzięły. I mamy, słuchajcie, minus, minus trzy, więc możemy powoli kończyć sobie ten odcinek. Ja, ja idę sobie dalej grać. No i koniec, słuchajcie, sezonu. Jestem mega zadowolony. Także widzimy się w następnym odcinku z Brawl Stars. I wy koniecznie napiszcie, ile wy zdobyliście. Ja się z wami żegnam, to tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, cześć, pozdro, hejka.